Cześć, ja jestem Kuba, a to jest Lambda w Pythonie, czyli dzisiaj pogadamy sobie o tym, czym są wyrażenia lambda, czyli tak zwane funkcje anonimowe, gdzie się przydają, w jakich przypadkach znajdują swoje zastosowanie. Po pierwsze, funkcja lambda to jest zwykła funkcja, tak jakbyście sobie napisali na przykład def kwadrat od x return x razy x. I tą funkcję kwadrat możemy wyrazić w trochę inny sposób, konkretnie takim wyrażeniem lambda. Tutaj wpisujemy listę argumentów, które ta funkcja przyjmuje, czyli tutaj był x, tutaj jest x, no i wartość zwracaną wpisujemy po dwukropku. Uruchamiam, dostajemy czwórkę z tego printa. Zróbmy tutaj drugą funkcję i zobaczmy, że jest dokładnie to samo. Tak, mamy kwadrat, kwadrat. No ale tak naprawdę co to nam daje? Mogliśmy sobie stworzyć funkcję. Ta funkcja jest tak samo krótka, jest dosyć prosta, nie ma sensu używać tutaj lambdy. Faktycznie tak naprawdę można było napisać a równa się x razy x, czyli 2 razy 2 i tyle. Zabawa się pojawia, jak się nam pojawiają na przykład listy. No i teraz tą listę chcielibyśmy posortować, tak? Wypiszmy sobie tą listę. Mamy jakąś nieposortowaną listę, no to teraz ją sortujemy i wypisujemy ponownie. No i mamy posortowaną listę od wartości najmniejszej do największej, czyli rosnąco. A co jakbyśmy chcieli posortować ją malejąco? No właśnie, no to tutaj teraz do tego sorta trzeba podać jakąś funkcję, która jest używana do porównywania naszych elementów. I pewnie można by pisać funkcję, używać tego słówka def i tak dalej. Tylko po co to robić, skoro ta funkcja jest użyta tylko w tym jednym przypadku, w tym list sort. Czyli żeby nie tworzyć funkcji, używamy sobie lambdy. Piszemy key równa się lambda. Dla naszego elementu chcemy zwrócić jego wartość przeciwną, czyli ujemną. I mamy listę posortowaną malejąco, tak? Bo do sortowania są brane wartości ujemne. Minus 9 jest naturalnie mniejsze na przykład od minus 2. No ale później w naszej liście mamy faktycznie te wartości, które były na początku. Więc to jest super przypadek użycia wyrażenia lambda czy funkcji lambda. Jeszcze jeden przypadek to tak zwane callbacki. Wyobraźmy sobie, że mamy teraz funkcję na przykład zrób coś i tutaj mamy callback.
I teraz o co chodzi z callbackiem? Ten callback to jest funkcja, którą chcemy wywołać, jak się to zrób coś skończy. Jeżeli mamy jakiś kod, który jest wielowątkowy, wykonania są asynchroniczne i tak dalej, i chcemy, żeby coś się stało po zakończeniu takiej asynchronicznej operacji, to te callbacki to jest must have. Jeżeli na przykład programujecie aplikacje okienkowe, to callback często jest funkcją, która się uruchamia po kliknięciu w jakiś przycisk i tak dalej, i tak dalej. Dopiszmy sobie tutaj print robię coś. No i teraz zobaczmy, jak to wygląda, jak sobie to wywołamy. Zrób coś. I tutaj chcemy callback, tak? Jeżeli to uruchomię tak po prostu, bez argumentu, to mam missing argument. Więc tutaj trzeba coś podać. Podamy lambdę bez żadnego argumentu i chcę, żeby mi się wypisało skończone. Czyli mamy robię coś, a później po skończeniu tego zrób coś, wywołuje mi się ta funkcja tutaj. Znowu można było stworzyć nową funkcję bez argumentów. Na przykład skończyłem pracę i takie wywołanie wyglądałoby mniej więcej tak. Tylko tutaj mamy taką wadę, że tą funkcję trzeba gdzieś napisać. Jeżeli ona jest króciutka, jeżeli to jest jednolinijkowa funkcja, to nie ma problemu, żeby zrobić z niej lambdę. Kolejną rzeczą jest co, jeżeli chcemy złapać sobie lokalny kontekst do takiej funkcji, którą przekazujemy jako callback. Czyli na przykład chcielibyśmy mieć taki przypadek, gdzie mamy jakąś wartość z równą 10 i teraz chciałbym, żeby wypisało mi się tutaj w tym callbacku skończone z tym z-em. Jak to podać, jeżeli callback to jest jeden argument tylko? No pewnie można by tutaj przekazywać jakoś magicznie parametry do tego callbacka, ale chcielibyśmy po prostu mieć jeden parametr. No to zobaczmy, jak to zadziała w przypadku lambdy. Zrób coś, skończone z. Już. Mamy przekazany lokalny kontekst. A jakby to miało wyglądać z funkcją? No właśnie. Teraz, jeżeli tutaj mielibyśmy parametr i tu byśmy go wypisywali, to nie mogłoby to wyglądać tak, bo zrób coś nie przyjmuje dwóch parametrów, przyjmuje jeden, więc jeżeli chcielibyśmy wywołać to skończone z z, to trzeba użyć wyrażenia lambda. Mniej więcej tak. No i mamy, skończyłem pracę 10, tak? Przy czym tutaj trzeba pamiętać o jednej rzeczy z lokalnym kontekstem. Ten kontekst może się zmienić. Jeżeli zrobimy sobie na przykład taki eksperyment, użyjmy sobie timer i w tym timerze po jednej sekundzie Trzeba jeszcze go zaimportować. Chcemy uruchomić to nasze zrób coś. Tutaj chcielibyśmy, żeby uruchomiło się to zrób coś z parametrami, więc znowu trzeba to owrapować w jakąś funkcję, która parametrów nie przyjmuje. Czyli znowu lambda, funkcja w funkcji i t start. I uruchamiamy. Uruchamiamy, faktycznie skończyłem pracę, super. A co, jeżeli teraz tutaj po starcie ja sobie tego z zmienię na przykład na 5? No i mamy skończone 5. Więc żeby takie coś nam się nie stało, jeżeli sobie używamy tutaj tego lokalnego kontekstu, no to po prostu zmienna nie może się tutaj zmienić. Ona musi mieć jakąś przypisaną wartość. Jeżeli chcielibyśmy, żeby wartość tego zeta się wypisała, no to najłatwiej zrobić sobie tutaj jakąś zmienną z const równa się z i tego już nie zmieniać. Więc teraz nieważne, że z się dalej zmieniło, to z nie jest faktycznie przekazywane tutaj i wypisuje nam się dziesiątka. No i to wszystko o lambdach. Zastosowanie jest takie, że używamy ich w momencie, kiedy potrzebujemy krótkiej funkcji, funkcji, którą wywołujemy prawdopodobnie tylko raz i często się przydają do właśnie callbacków. Oczywiście te callbacki czasem będą bardziej rozbudowane, jeżeli na przykład mamy więcej kodu, który chcemy tutaj wywołać, no to lambda ma to ograniczenie z jedną linijką, przynajmniej takie naturalne ograniczenie bez żadnych sztuczek. Jeżeli byśmy chcieli zrobić coś więcej, to najlepiej stworzyć sobie pełnoprawną funkcję, tak jak tutaj na przykład jest to zrób coś i owrapować ją właśnie w lambdę, czyli mamy lambda dwukropek i ta pełnoprawna funkcja, która ma trochę większe ciało funkcji, trochę więcej kodu. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się lambdy w Pythonie.